jedenastego listopada, jak co roku, mieszkańcy Szemudu zgromadzili się, aby uczcić rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. sto sześć lat temu nasz kraj odzyskał wolność po stu dwudziestu trzech latach zaborów, a lokalna społeczność z dumą i szacunkiem kultywuje pamięć o tym wydarzeniu. Obchody rozpoczęły się w kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja mszą świętą w intencji ojczyzny. Po zakończeniu mszy przedstawiciele władz gminnych, członkowie Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego oraz harcerze oddali hołd i złożyli kwiaty przy pomniku upamiętniającym poległych partyzantów, którzy walczyli w obronie wolności z czasów drugiej wojny światowej.
To przejście na skwer Niepodległości, aby tam.
Następnie ulicą aż do Placu Niepodległości ruszał pochód, na czele którego niesiono polską flagę, tworząc jedną wspólnotę zjednoczoną patriotyzmem i wspólną pamięcią. Na Placu Niepodległości, gdzie zgromadzili się wszyscy uczestnicy przy akompaniamencie Orkiestry Dętej Gminy Szemud, odśpiewano hymn państwowy, tworząc wyjątkowy nastrój jedności i dumy narodowej.
To święto coraz bardziej, coraz mocniej wpisuje się w nasze tutaj gminne otoczenie, przestrzeń, ale widzimy też, że to święto oddaje ducha Polaków i niech to święto po raz kolejny będzie okazją do wspomnień, refleksji, co oznacza niepodległość, abyśmy mieli jednak zawsze na uwadze to, że w tej chwili żyjemy w czasach, które w pewnym sensie mają taki element niepokoju, ale żyjemy w Polsce, która jest wolna i oby ta wolność i niepodległość trwała jak najdłużej.
Dzisiaj jak patrzę, to co było dziesięć lat temu, to był zupełnie inny świat, zupełnie inna Europa. Pięć lat temu też inaczej wszystko wyglądało, to był czas jeszcze kowida, sytuacja polityczna też inaczej wyglądała. Dzisiaj mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, znowu wygląda ona też inaczej. Po prostu powinniśmy cieszyć się z tego, jak każdy człowiek, że każdy dzień, który nam jest dany, życie jest piękne, z tego powinniśmy się przede wszystkim cieszyć. Podobnie jest z niepodległością. Wszędzie o tym słyszymy, że ona nie jest nam dana na zawsze. Myślę, że dużo jeszcze mamy jako Polacy do osiągnięcia. Widzę też bardzo duży progres, gdzie uczymy się tego patriotyzmu, tego świętowania. Cieszę się, że nasi mieszkańcy tego dnia, jedenastego listopada, który jest dniem wolnym od pracy, potrafią się cieszyć z tej niepodległości. No i życzyłbym w tym dniu niepodległości, aby czuł się dumny z tego, że jest Polakiem, że jest też mieszkańcem tej naszej małej ojczyzny, jaką jest gmina Szemud, żebyśmy potrafili to uszanować i przede wszystkim Żebyśmy byli dla siebie życzliwi na co dzień.
Po oficjalnych uroczystościach korowód udał się do pobliskiego centrum samorządowego. Na wszystkich czekała tam wojskowa grochówka, tradycyjny poczęstunek, który w mroźny listopadowy dzień smakował wyjątkowo dobrze. Miłośnicy sportu mogli uczcić Dzień Niepodległości, uczestnicząc tradycyjnie w biegu dla Niepodległej, który łączył pokolenia od weterana biegów znanego nam mieszkańca pana Ryszarda Tomysa po najmłodszego biegacza. Tradycyjnie nie zabrakło wspólnego śpiewania pieśni patriotycznych.
Cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Uroczystości zakończył koncert finałowy pod tytułem W czasie deszczu dzieci się nudzą w wykonaniu trio Doroty Lulki, Pawła Nowaka i Macieja Sadowskiego, którzy przenieśli publiczność w klimat dawnych lat, przypominając utwory z repertuaru kabaretu Starszych Panów. Melancholijne i jednocześnie pełne humoru piosenki wywołały uśmiechy na twarzach zgromadzonych.
W czasie deszczu dzieci się nudzą, to ogólnie znana rzecz. Choć mniej trudzą się i mniej brudzą się, ale strasznie nudzą się też.